temu nie wypłaciła pieniędzy zawodnikom. Usunęła.
Main event.
A zaczniemy sobie od bloku freak fightowego. Jest tych newsów freak fightowych ostatnio, słuchajcie, dużo, ale wynika to z zagęszczenia gal.
Okej.
Mając trzy liczące się federacje, Fame, High i Prime, gdzie każda z nich organizuje 3 do 4 gal w roku. To wychodzi praktycznie jedna gala miesięcznie. No i zobaczcie, teraz w lipcu mieliśmy Prime'a 2, w sierpniu jest Fame 15, we wrześniu jest czwarty High League, w październiku jest kolejny Prime. No to teraz by wypadało, żeby kolejny Fame był w listopadzie i na grudzień High League i mamy jedną galę miesięcznie.
Kawa prawdopodobnie na PlayStation 5.
Robi się ciasno, jest tego dużo i tak jak w zeszłym roku mówiłem wam, że najprawdopodobniej 2022 będzie najmocniejszym rokiem dla biznesu freak fightowego i wygląda na to, że póki co to się sprawdza, to myślę, że w przyszłym roku możemy zacząć obserwować wyhamowanie tego trendu, bo federacji, walk, gal, konferencji zaczyna robić się naprawdę dużo i łatwo, żeby temat się przejadł, chyba że federacje ciągle będą wpadać na nowe fantastyczne pomysły zamiast serwować nam odgrzewane kotlety. A w tematyce odgrzewanych kotletów właśnie.
Znaczy finalnie.
No to słuchajcie, Arek Tańcula zawalczy z Murańskimi. Tak, nie z Murańskim, tylko z dwoma Murańskimi na jednej gali na Fejmie 15.
Czy nie spałem? Spałem.
Arek Tańcula najpierw ma zmierzyć się w formule MMA z młodym Mateuszem Murańskim i niezależnie od wyniku tej walki, jeżeli lekarze dopuszczą go do kolejnej, nawet jeżeli przegra, to wejdzie on do kolejnej walki ze starym Murańskim, z panem Jackiem. I uwaga,
Ale jak to jest, że on będzie walczył? A to nie było ostatnio tak, że on ledwo oddychał po jednej walce? Jak on niby ma zawalczyć dwie? Przecież lekarze go nie dopuszczą, jak on przecież ledwo tlenu będzie miał.
z nim będzie się bił w klatce rzymskiej, również w formule MMA, ale wyjątkowo brutalnego MMA, bo takiego, w którym będą dozwolone łokcie. I to jest chyba pierwszy raz taka sytuacja w Federacji Freak Fightowej, że mamy dozwolone łokcie. Od razu oczywiście pojawiło się pytanie, co jeżeli Arek będzie niezdolny do walki z powodu kontuzji lub zostanie znokautowany? I Federacja Fame już w poście ogłaszającym tę walkę odpowiedziała, że w blokach startowych czeka zawodnik rezerwowy. Mam nadzieję, że nie będzie to Alan Kwieciński, tylko ktoś ciekawszy. Tak czy siak, formuła w sumie ciekawa, więc pomimo, że trochę odgrzewany kotlet, to podany w takiej nowej, fajnej panierce, więc myślę, że będzie się to ciekawie oglądało, no ale słuchajcie, dostaliśmy też oficjalne potwierdzenie main eventu Fame 15, w którym wiele osób myślało, że będzie walka Błoński-Dubiel, a tutaj mamy Linky Master kontra Lil Masti. To strasznie śmieszne, że obie panie mają bardzo podobne ksywki i obie swoją karierę w internecie rozpoczynały w podobny, kontrowersyjny sposób. Pojedynek został okrzyknięty mianem walki o pas królowej freak fightów i walka zapowiada się ciekawie. Aniela parterowo jest bardzo mocna, ostatnio też sporo poprawiła stójkę, natomiast Marta Linkiewicz cały czas pozostaje w bardzo dobrej dyspozycji, pokazała to m.in. podczas pojedynku z Way of Blonde, który wygrała, a ostatnie kilka tygodni spędziła na obozie szkoleniowym w Tajlandii. To, że do samego pojedynku dochodzi, myślę, że nikogo nie dziwi, bo spekulowało się o nim od dawna. Ciekawe natomiast jest to, że walka odbywa się na evencie Fame, Bo Lil Masti aktualnie oficjalnie zakontraktowana jest w High League'u, a kiedy odchodziła ona z Fame MMA, to odbywało się to w delikatnie rzecz ujmując, nieszczególnie dobrych emocjach. A wy, komu kibicujecie, możecie dawać znać w komentarzach. W tychże komentarzach ludzie na TikToku bardzo mocno hejtują też Edzia. Pewnie dla wielu z was nie jest to nic nowego, bo znany freestyle'owiec regularnie staje się obiektem krytyki za różne sytuacje jego dotyczące. Tym razem sytuacja wydaje się być jednak dosyć poważna. Kilka miesięcy temu rozmawialiśmy sobie o sytuacji, w której Edzio nagrał piosenkę na temat swojej obecnej dziewczyny.
Czemu?
Piosenka była zatytułowana Motyl na przedramieniu, no i była takim trochę żygiem emocjonalnym, wylaniem swoich żali w jej stronę. Para przeszła przez poważniejszą kłótnię, no i raper zdecydował się wbić do studia, nagrać teledysk i puścić w sieć swoje przemyślenia. Cała akcja została przez internet oceniona jednoznacznie źle. Na Edzia spadło wtedy sporo krytyki, on sam zdecydował się ten utwór usunąć, przeprosić za niego, no i później wraz z Polą wrócili do wspólnego życia, nagrywania TikToków i wszystko wydawałoby się wróciło do normy, ale jakiś czas temu na jej profilu zostało opublikowane takie oto oświadczenie.
Oświadczam, że pan Piotr Bylina nie określał mnie mianem osoby chorej psychicznie. Ponadto wskazuję, iż pan Piotr Bylina w trakcie związku nie nakłaniał mnie do czegokolwiek. Do tego oświadczam, iż pan Piotr Bylina nie jest osobą toksyczną, a jego ostatni utwór nie ma żadnego związku z naszą relacją. Proszę przestać do mnie dzwonić z groźbami, że zniszczycie mi życie, dobrze?
Co? Czekaj. Czekaj, czekaj. To ten utwór jego muzyczny to był o niej? Okej, czyli on nagrał jakiś utwór o niej, gdzie ją gdzieś tam krytykował? Potem wrócili do nagrywania TikToków, a ludzie dzwonią, bo... Co? To ludzie dzwonią, czy on dzwoni?
Dziękuję. Detektyw już nie będzie wam potrzebny.
No więc generalnie mamy tu formułkę ewidentnie napisaną przez prawnika. Pytanie, czy do dziewczyny zostało wezwane jakieś wezwanie do zaprzestania naruszenia dóbr osobistych, czy być może już jakaś poważniejsza forma interwencji prawnej, taka jak na przykład pozew cywilny. Praktyką stosowaną przez niektóre kancelarie jest wysłanie pozwu do osoby, którą chcemy pozwać, zanim skierujemy go do sądu. Wysyła się do kogoś taki pozew, formułuje w nim swoje żądania, a potem kontaktuje się z taką osobą na zasadzie, no to słuchaj, no to to co dostałaś, to jeszcze nie wpłynęło do sądu, ale jak się nie dogadamy i nie zrobisz tego, co chcę, to taki pozew do sądu wpłynie i wtedy będziemy rozmawiać inaczej. Jak było, nie wiemy, ale oświadczenie, które wygłosiła była dziewczyna rapera, brzmi generalnie jak statement, który wygłasza się wtedy, kiedy przegrywa się sprawę sądową.
Okej.
Na odbycie się takowej pomiędzy ich rozstaniem a opublikowaniem tego TikToka przez nią było zdecydowanie za
A, oni się po tej piosence pogodzili, a jakiś czas temu znowu rozstali. Ty, ale nie wiem, to jest takie dziwne, no bo to jest takie wyciąganie brudów w internet w piosence, a potem wspólnie wracamy do nagrywania śmiesznych TikToczków. No to jest takie... Kurwa. <laughs> No nie no.
mało czasu, więc prawdopodobnie dogadali się w jakiś sposób polubownie.
Oh my.
Nie wiem, kto doradza Edziowi, jeżeli chodzi o jego ruchy w social mediach, ale powinien tę osobę jak najszybciej zwolnić, bo efekt był oczywisty do przewidzenia.
Ciężko.
Fala hejtu i krytyki na Edzia za brak umiejętności dogadania się z osobą, z którą był w związku, nasyłanie na nią prawników, a jeszcze dziewczyna napomknęła w tym TikToku o jakichś groźbach przez telefon, różnych dziwnych rzeczach. I oczywiście nagrała go zapłakana i roztrzęsiona. Wyszło dramatycznie źle, jak zresztą mogłaby się spodziewać każda rozsądnie myśląca osoba. Na tyle źle, że Edzio postanowił się do tego TikToka Poli odnieść.
Jak wiecie, jestem osobą wierzącą, kierującą się w życiu określonymi wartościami. Ponadto jestem od 2 lat pod opieką
Wygrał. Wygrał. Żadna wierząca osoba nigdy by nie zrobiła złej rzeczy. Easy.
terapeuty, co dodatkowo potwierdza, że nie byłbym zdolny do jakichkolwiek zachowań uznawanych za toksyczne.
Proste.
Utwór Motyl na przedramieniem był błędem, do którego się przyznałem, usuwając ten utwór z kanału i wyciągając wnioski z tej sytuacji.
I teraz tak, nie mam pojęcia, co tam się między nimi działo i jak wyglądała ich relacja. Biorąc pod uwagę, jakie są jej reperkusje, pewnie lepiej dla nich obojga, że się rozstali. Spoko, do tego momentu ok. Natomiast pozwolę sobie skomentować sposób argumentacji, której używa w tym oświadczeniu Edziu, bo wzbudza ona u mnie pewne wątpliwości. Powiedzenie, że hej, nie zrobiłbym dziewczynie przecież nic złego, bo jestem osobą wierzącą, więc to byłoby niezgodne ze mną, jest w całej mojej sympatii do Edzia, którego, co dodam, podziwiam jako freestyle'owca, uważam, że naprawdę jest bardzo uzdolniony, jako człowieka prywatnie go nie poznałem, więc nie wiem, jaki jest.
Cześć, Jaszek.
Ale argumentacja tego typu jest śmieszna, niedorzeczna i wygląda jak wycieranie sobie mordy religią. Nie odnosi się do niczego konkretnego i niczego nie udowadnia. Analogiczne wątpliwości mam do argumentu, który pada dosłownie chwilę później, pod tytułem chodzę od 2 lat na terapię, więc nie byłbym zdolny do zrobienia czegoś złego.
Cześć, kim ty jesteś?
Co ma piernik do wiatraka? To, że
Jak to co? Przecież to jest speedrun any percentage w wymówkach. Wymówka religijna? Check. Wymówka jakiejś traumy i jakiejś choroby psychicznej, która sprawia, że zachowujesz się, jak się zachowujesz? Check. Let's go.
ktoś chodzi na terapię, nie zmienia tego, że mógłby zachować się chujowo. O czym najlepiej świadczy fakt, że chłop pomimo chodzenia na terapię zdecydował się swoje żale do dziewczyny zamiast u terapeuty wylać w teledysku na YouTubie. Okej, przeprosił, przyznał się do błędu, spoko. Natomiast mam wrażenie, że komunikacyjnie raper podchodzi do tej sytuacji absolutnie fatalnie. Związki i relacje międzyludzkie są kwestią bardzo delikatną, szczególnie te, które są medialne. Gość doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że jest pewnie źle oceniany po tym, jak zdecydował się wypuścić piosenkę Motyl na przedramieniu i zamiast rozstać się z dziewczyną w sensowny sposób i dogadać się w taki sposób, żeby żadne sobie nawzajem nie wadziło w przestrzeni publicznej, to wysyła jej pisma od kancelarii prawnej i żąda wygłaszania oświadczeń brzmiących jak tragiczne formułki. Jednocześnie mówiąc, że on ją poprosił za pomocą kancelarii, żeby to zrobiła i powiedziała.
Postanowiłem Za pośrednictwem prawnika poprosić ją, żeby wycofała stronę, nie padają żadne argumenty i żadne dowody.
Mam chorobę psychiczną, wierzę w Boga i w ogóle było gorzej. Mogę N-worda napisać? Nie, nie możesz. To żadne wytłumaczenie.
Generalnie, niezależnie od tego, kto w tej sytuacji ma rację na poziomie merytorycznym, jakichś tam potencjalnych zarzutów, argumentów, to jeżeli chodzi o kwestie komunikacyjne i PR-owe, Edziowi przydałyby się korepetycje. A jeżeli jesteśmy przy ludziach, którym przydałyby się korepetycje PR-owe i komunikacyjne, to mamy dramę z Fagatą. Jest to taka mini drama, ale może rozkręcić się z niej coś większego. Tak jak obiecałem przy każdej okazji przypominać, tak przypominam również teraz, że Fagata nadal nie odniosła się do sytuacji dotyczącej głosówek, które wypłynęły na światło dzienne, w których określa Stu, jej przyszłego chłopaka, swoim planem B na życie. Nagrania te stawiają ją w bardzo złym świetle, rysując obraz osoby złej, interesownej, która pozoruje relację romantyczną z youtuberem tylko i wyłącznie dla własnych materialnych korzyści. Dobrze jest nie zapominać, że Fagata nie tylko do tej pory się do tego nie odniosła, to później jeszcze wspólnie z marką płatków śniadaniowych przygotowała reklamę wyśmiewającą ten temat i była z tego powodu bardzo dumna, także Agato, cały czas czekamy na jakąś wypowiedź w tym temacie. Złe zdanie na temat Fagaty zdaje się mieć również popularny ostatnio streamer Franio, ponieważ na podcaście u VIP Brosów głośno wyraził on swoje wątpliwości co do znajomości Lizy z wspomnianą tutaj influencerką.
Co ciekawe, Fagata, której nie lubię osobiście. Fagata, kurwa, skacze po zasięgach, no, skacze po zasięgach. Fagata jest bardzo łasa na fame.
No i słuchajcie, Fagata zdecydowała się odnieść do tej jego wypowiedzi i postawy na live'ie. Jak się okazało, jest ona jego podejściem mocno zaskoczona.
Nigdy nie mówiłam nic źle o nim i nie znałam go wcześniej. I przykro mi, że dlatego, że się zadaję z Lizą, a bardzo ją lubię i generalnie uważam, że jeżeli on też ją lubi, to powinien chcieć, żebym miała inne koleżanki.
Na dodatek podczas
A tam nie było jakiegoś wątku, że Fagata coś niefajnego mówiła tej Lizie o Franiu, czy coś takiego?
live streamu Frania przeczytał on na głos fragment wiadomości, którą od Fagaty otrzymał.
Fagata do mnie napisała, uwaga. Mordeczko, nie wiem, co ci zrobiłam, albo co ci mojej istnienie przeszkadza, ale nie życzę sobie siania fermentu na mój temat. Z nikim nie podpisuję żadnej umowy, nie nastawiam jej negatywnie do nikogo i nie kradnę ci jej. Lizę bardzo lubię, nie wiem, czy wiesz, ale często się widujemy i nic nią nie dodaję.
I teraz tak, nie mam pojęcia, jakie prywatne relacje łączą obie panie. Jak są sobie koleżankami, to super i nic mi do tego. Natomiast ciężko dziwić się Franiowi, biorąc pod uwagę powszechnie dostępne informacje na temat Fagaty, że może mieć pewne wątpliwości co do jakości relacji, którą jego partnerka mogłaby z nią utworzyć. Myślę, że bardzo zrozumiałe są jego wątpliwości co do intencji Fagaty wchodzącej w taką relację. I bardzo nie rozumiem zaskoczenia Fagaty tego typu stanem rzeczy, bo myślę, że dziewczyna czyta komentarze i dobrze zdaje sobie sprawę, jakie reperkusje cała ta drama ma dla jej wizerunku. Ciężko się więc dziwić, że facet, który jeszcze jej nie poznał prywatnie, może być do niej w jakiś sposób uprzedzony. Także no, skąd zdziwienie sytuacją? Nie wiem, ale fajnie byłoby
A ja wiem, może już myślała, że jej drama ucichła, już wszyscy zapomnieli, że jest interesowna, jeżeli chodzi o zasięgi. Może myślała, że już wszyscy zapomnieli.
Debaty pomiędzy Franiem a Fagatą w tym temacie, co pewnie się nie wydarzy, ale cóż, każda sytuacja, która zwiększa szansę na to, że Fagata w końcu będzie musiała wypowiedzieć się w temacie swoich głosówek na temat Stuu, to dobra sytuacja.
Who knows?
W dobrej sytuacji natomiast nie znajdują się zawodnicy organizacji Pink MMA. Gala odbyła się około miesiąc temu i okazała się całkiem sporą klapą.
Oh my.
Szacuje się, że pay-per-view kupiło dosłownie kilka tysięcy osób, szum medialny nie był tak duży, jak włodarze zakładali.
Check szansą.
Co prawda w momencie ogłoszenia tej federacji faktycznie przez chwilę było o nich dosyć głośno, natomiast pierwsza konferencja w 2 miesiące zdobyła niecałe 150 tysięcy wyświetleń, druga już mniej niż 90. Po ocenach pod tymi konferencjami widać, że ludzie nie szczególnie pozytywnie podeszli do tematu, a komentarze nie zostawiały na federacji suchej nitki. Uważam, że sposób, w jaki Pink MMA ukazuje osoby LGBT, jest bardzo krzywdzące. Zrobiliście antyreklamę LGBT, brawo. Uważam, że bardziej szkodzicie społeczności LGBT, aniżeli pomagacie.
To fakt.
I tak dalej, i tak dalej.
To fakt.
No i słuchajcie, jako właściciele i włodarze w takiej sytuacji dobrze jest porażkę wziąć na klatę, zapłacić zawodnikom, zamknąć biznes, albo może próbować zmienić formułę, organizować drugą edycję, korzystając z jakiegoś tam szumu medialnego, który mimo wszystko został wygenerowany, no i życie toczy się dalej. Właściciele federacji Pink zdecydowali się jednak wybrać bramkę numer 3, zniknąć, usunąć profile w social mediach, zmienić numery telefonów, nie zapłacić zawodnikom ani złotówki i wyjechać w Bieszczady. Od kilku dni na TikTokach i Instagramach zawodników oraz różnych innych osób powiązanych z organizacją pojawiają się oświadczenia wyrażające głęboki żal, smutek, niezadowolenie i zawód w związku z tym, iż nie otrzymali ani złotówki za swoje walki czy świadczenia, które wykonali na rzecz Pink MMA, a właściciele zapadli się pod ziemię.
Nikomu nie wypłacili gaży, ani włodarzom, ani zawodnikom, totalnie nikomu. Telefonów od nas nie odbierają totalnie. Do teraz nie mamy pieniędzy, federacja straszy nas, że jeżeli będziemy się z nimi sądzić, to oni narzucą na nas karę dziesięciokrotności naszej gaży za picie
He?
alkoholu na pierwszej konferencji.
Napisali do nas, że pieniądze im zhakowano. No, powiem wam, nadal bym tego nie wymyślił. Gdyby tego jeszcze było mało, następnego dnia po walce wyrzucili nas z hotelu, bo okazało się, żeby nie było opłacone.
I oczywiście ze strony włodarzy i właścicieli zachowanie absolutnie chujowe.
<laughs> 10 razy 0 to 0?
W przygotowaniu ponoć jest już pozew zbiorowy i bardzo dobrze, niech ci ludzie walczą o swoje pieniądze. Z drugiej strony jednak, jak sobie słucham ich historii na temat tego, jak wyglądała organizacja tej gali, to trochę mam wrażenie, że lampki ostrzegawcze nie zapaliły im się na czas i władowali się w ten scam na własne życzenie.
Czy mi to są?
Posłuchajcie relacji jednego z zawodników.
Napisali do mnie o 22 w poniedziałek, czy chciałbym zawalczyć. No i oni od razu do mnie napisali, czy ja dam radę na drugi dzień być u nich na konferencji w Warszawie. Ja sobie myślałem, no dobra, no dojadę, no jak trzeba, to trzeba. Mi tam gdzieś pikło z tyłu głowy, że no już ta organizacja jest słaba. Jakby skontaktowałem się też z moim menadżerem, no i on mi jakby odradzał tą federację z tego tytułu, że już gdzieś jakieś pogłoski chodziły, że mogą być niewypłacalni. No ale ja jak to ja stwierdziłem, a tam zawalczę, to nie, fajna przygoda. Podpisywaliśmy umowę na szybko przed konferencją drugą. Już na wcześniejszej umowie, którą jakby oni tam mieli, było w ogóle jakieś dane błędne, błędy ortograficzne, literówki, milion rzeczy.
Które się tam po prostu nie zgadzały.
Te wszystkie rzeczy, które opowiada ten gość, powinny w ciele każdej logicznie myślącej osoby odpalić reakcję odpowiadającą za obrócenie się o 180 stopni i ucieczkę. I zastanawiam się, jak tam był dobrze nawijany makaron na uszy, że ci ludzie tego nie zrobili.
Czy Texas?
Cała ta sytuacja pokazuje również smutny fakt, iż niestety właściciele najprawdopodobniej w głębokim poważaniu mają osoby LGBT, bo jakby choć trochę byli zainteresowani ich losem, to na przykład wypłaciliby im ich pieniądze.
Witam, witam. Ej, dobra, ale co teraz Gimper w ogóle gada? Czekaj, co? Znaczy, nie rozumiem za bardzo jakby tworzenia teraz narracji, że mieli w dupie osoby LGBT? What? Nie no, po prostu nie wypłacili pieniędzy ludziom. Nieważne komu, po prostu pracownikom nie wypłacili.
Makaron na uszy, że ci ludzie tego nie zrobili. Cała ta sytuacja pokazuje również smutny fakt, iż niestety właściciele najprawdopodobniej w głębokim poważaniu mają osoby LGBT, bo jakby choć trochę byli zainteresowani ich losem, to na przykład wypłaciliby im ich pieniądze. A tak wychodzi na to, że ten, kto to organizował, chciał sobie tylko wytrzeć mordę. Po pierwsze, wartościami, z którymi część osób się utożsamia i chciał zbudować na tym jakiś kapitał. Nie udało się. I dobrze, nie jest to oczywiście pierwsza ani ostatnia
A to gdyby wypłacili, to by nie chcieli sobie wytrzeć mordy? No nie oszukujmy się, osoba, która wpadła na ten pomysł, poniekąd chciała to zrobić niezależnie, czy by im zapłaciła, czy nie.
sytuacja, w której ktoś próbuje skapitalizować cały tęczowy aktywizm, który dzieje się wokół środowisk LGBT. Tak naprawdę robiąc to w fatalny sposób, tak naprawdę szkodząc lesbijkom, gejom, osobom bi i transseksualnym poprzez pokazywanie ich jako dziwolągów odstrzelonych od rzeczywistości.
Ja robiłam loda przed, więc...
Widać.
Już nie chciałem nic mówić, ale trochę czuć.
A wszystko po to, żeby hajs się zgadzał. Może i parę złotych na tym zarobili, oby zostali za to wszystko dojechani w sądzie. Wy natomiast pamiętajcie o tym, żeby dojechać przycisk subskrypcji, klikając go w tym momencie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o wszystkim i być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w internecie. Dzięki za uwagę.
Przecież to oni sami się tak prezentują. Ale o co teraz chodzi?
Nie przegapić kolejnych. Wy się zgadzał. Może i parę złotych na tym zarobili, oby zostali za to wszystko dojechani w sądzie. Wy natomiast pamiętajcie o tym, żeby dojechać przycisk subskrypcji, klikając go w tym momencie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o wszystkim i być na bieżąco ze wszystkim, co dzieje się w internecie.
Dzięki, Grey.
Dzięki za uwagę, trzymajcie się ciepło, cześć!
Mithgandir.
Dzięki, Przemek.
HUMISUBBING to LULE.
Bo przedtem powiedział, że federacja chciała ich ukazać jako dziwolągów, ale ja nie do tego się odnosiłem.
Organizacja Pink MMA zrobili. Cała ta sytuacja pokazuje również smutny fakt, iż
Ja do tego się odnosiłem.
niestety właściciele najprawdopodobniej w głębokim poważaniu mają osoby LGBT, bo jakby choć trochę byli zainteresowani ich losem, to na przykład wypłaciliby im ich pieniądze. A tak wychodzi na to, że ten, kto to organizował, chciał sobie tylko wytrzeć mordę. Po pierwsze, wartościami, z którymi część osób się utożsamia i chciał zbudować na tym jakiś
Jakby uważam, że to jakby to nie ma związku.